Siema, jestem Filek, a w tym materiale opowiem Wam troszeczkę o sieciach VATSIM i I V A O. W tej chwili mamy dwie sieci, w których można latać online, znaczy dwie, przepraszam, mamy ich więcej, ale to są takie dwie wiodące darmowe sieci, jedna z, z tych większych, gdzie lata najwięcej osób, jest największa kontrola. Inne sieci typu Pilot Edge czy Poscon to sobie pozwolę pominąć. I teraz tak, zasadnicze pytanie, której sieci latać? Ja latam w obu, natomiast od lat trwa, można powiedzieć, taka nieformalna wojna między użytkownikami jednej lub drugiej sieci. Ja przyznaję się, że częściej latam na VATSIMie od jakiegoś czasu, ze względu na to, że jest więcej ludzi, no i technicznie jest dużo lepiej, jeśli chodzi o jakość dźwięku, czy też symulowanie tego dźwięku, opóźnienie względem innych samolotów, te, nazwijmy to takim pseudopingiem, czy może tu jest tick rate, nie wiem, jaki tutaj do końca wskaźnik za to odpowiada, ale ta płynność tego lotu jest lepsza, jeśli chodzi o innych użytkowników, więc osobiście częściej latam tu, no ale generalnie są takie dwie sieci. No i o co chodzi w tych sieciach? W tych sieciach chodzi o to, żeby odtworzyć możliwie jak najbardziej realnie świat rzeczywisty, na ile to jest możliwe w sieci wirtualnej, czyli trzeba dobrze znać procedury, prawdziwe procedury, które, których pilot używa, do których pilot się stosuje. Jak tutaj widać, z jakimi symulatorami dana sieć działa. Mamy tutaj Prepara, X-Plane, M F S-a, F S X, F S dziewięć. W przypadku I V A O będzie podobnie. Tutaj wejdziemy sobie sekcję z zasobami, to będzie software beta, Pilot Altitude, no i tutaj właśnie mamy możliwość pobrania i jest też do M F S-a. Mamy, widzicie, wsparcie do Linuxa, macOSa, tutaj dla Windowsa są wersje też F S dziewięć, Prepar, F S X i X-Plane. No i w przypadku VATSIMu, no to wchodzicie też do sekcji Pilots, Pilots Clients i właśnie na niej jestem i też sobie można pobrać trzy różne klienty. Czy bo o co chodzi, jak to, jak to jest, że te sieci działają? Tu chodzi o to, że można latać wspólnie, nazwijmy to w takim pseudo-multiplayerze, chociaż tutaj właśnie to nie jest taki typowy multiplayer, bo odtwarzamy faktycznie real, więc, więc trzeba się zachowywać. Ale chodzi o to, że bez względu na symulator, jakiego używamy, wszyscy się widzimy w jednym jakby świecie. I to jest bardzo fajna rzecz w tych sieciach. No i dlatego potrzebujemy zewnętrznego programu, żeby do tej sieci się podłączyć. Yy, więc w przypadku na przykład VATSIMu w tej chwili to się może zmieniać. Postaram się w ogóle, żeby ten materiał był maksymalnie uniwersalny, żeby przy okazji troszkę też zmusić Was do myślenia, więc ja tu nie będę klikał dokładnie, jak się to instaluje, tylko opowiem, o co w ogóle tutaj chodzi. Yy, także w przypadku Prepara, M F S-a, F S X-a używamy klienta vPilot w tej chwili. W przypadku X-Plane xPilot to jest bardzo podobne. No jeszcze jest tutaj jakiś dodatkowy Swift, przyznaję, nigdy nie używałem. W przypadku I V A O, no to w tej chwili lata się na programie, który się nazywa Altitude.
Kiedy ogarniemy sobie kwestię programu, to jeszcze nie jest wszystko, jeśli chodzi o instalację rzeczy. Następnym etapem jest instalacja tak zwanych C S L-i czy też M T L-i, czyli takich dodatkowych modeli samolotów zewnętrznych, żebyśmy mogli widzieć innych wirtualnych pilotów. Potocznie bym powiedział innych graczy, ale powiedzmy, że świat symulatorowy rządzi się takimi prawami, że, nie lub-, że wirtualni piloci nie lubią być nazywani graczami, bo oni symulują. Także używamy tutaj stwierdzenia wirtualni piloci. To jest <laughs> bezpieczne stwierdzenie, ale tak, żeby podsumować, o co, o co się rozchodzi, no to trzeba zainstalować takie dodatkowe modele, żeby widzieć właśnie samoloty i malowania linii lotniczych innych latających osób koło nas. No bo w przeciwnym wypadku musielibyśmy instalować masę samolotów, co byłoby trochę uciążliwie, uciążliwe, a w tym wypadku sieci załatwiają to za nas. Te modele są trochę gorszej jakości, ale mniej ważą. W przypadku xPilota i X-Plane'a aktualnie xPilot załatwia nam tą kwestię. On instaluje sam potrzebne paczki. W przypadku M F S-a, nie wiem jak z Preparem, w przypadku M F S-a trzeba skorzystać z modeli na tą chwilę oczywiście, który dostarcza IVAO, więc może, może zacznę opowiadać od IVAO. W przypadku IVAO te ym, aplikacje instalują nam te modele też z automatu. Dodatkowo y, Altitude ma taki osobny program, on się nazywa X C S S Installer i on odpowiada właśnie za to, żeby nam ściągnąć paczki. Rzecz widzę, że tutaj jest teraz coś nowego, czy też starego, jakiś M T L Installer. No ja używałem tego dla X-Plane'a, bo większy czas, większy czas latałem na X-Plane. I on nam to dociąga. W przypadku M F S-a już w trakcie instalacji osobno dociąga właśnie potrzebne te modele. No i teraz wracając do VATSIMu, jeśli chodzi o M F S-a, on jeszcze sam tego nie robi, może się to zmieni i trzeba skorzystać z C S L-i właśnie I V A O-wskich, czyli jeśli chodzi o, o VATSIM na M F S-ie, on korzysta z, z I V A O-wskich modeli i trzeba sobie je doinstalować. No jest tym trochę zabawy, yy, ale da się to zrobić. Yy, no i tutaj Google myślę, że pomoże. Nie chcę teraz tutaj mocno w to wchodzić, bo to jest taka trochę rzecz dynamiczna, to się zmienia w czasie yy, i po prostu tylko mówię o tym, jak to działa. Że potrzebujecie klienta zewnętrznego programu, inaczej rzecz mówiąc, yy, czy ujmując, oraz modeli, żeby widzieć innych wirtualnych pilotów. Przejdźmy do map. Ja jestem teraz na mapce online aktualnie latających wirtualnych pilotów sieci VATSIM, a tak wygląda jeśli aktualnie ilość pilotów sieci IVAO, też ich trochę jest.
W zależności też o której godzinie patrzymy, bo to się zmienia oczywiście, o innych godzinach latają piloci z różnych też krajów. Te obwódki, no to to są tutaj, to jest kontrola tutaj radarowa lub zbliżania. Tutaj mamy też zalogowane wieże na danych lotniskach, więc tak to mapka prezentuje. Mapa, mapa VATSIMu. To oczywiście to jest tylko jedna z map VATSIMu. Tych map troszkę jest. Ja osobiście używam programu VATSpy, bo on to bardzo ładnie pokazuje, ale to jest jedna z mapek. Jak piszecie w Google sobie IVAO map, to trochę będzie do wyboru. Tutaj chciałem Wam pokazać mapę też do VATSIMu, która się nazywa Vattastic. Mamy taką no, kulę ziemską. <laughs> Trochę ją obróciłem w specyficzny sposób i tutaj też widać na czerwono na przykład służbę radarową i tak dalej. Chociaż nie jest to też idealna, bo czasami te mapy nie pokazują, że kontrola jest, a jest. Kolejną bardzo ważną rzeczą przed takim lotem sieci jest złożenie planu lotu. Na tą chwilę używamy SimBriefa. To jest darmowy taki flight planner i do SimBriefa mam osobny film, w którym tłumaczę, jak on działa, także link w opisie. I gdy taki plan lotu sobie wygenerujecie, w przypadku IVAO i VATSIMu też, na tą chwilę składa się na specjalnej stronie internetowej taki plan lotu. Na VATSIMie wygląda to tak. I o składaniu planu lotu mam właśnie osobny film sobie, zobaczcie. I gdy taki plan lotu już sobie złożycie, dopiero wtedy faktycznie możecie się technicznie połączyć do sieci. Omówmy sobie teraz, jak wygląda kwestia kontroli w sieciach. Tutaj ogólnie warto przeczytać i zapoznać się z tymi wszystkimi informacjami. Nie wiem w ogóle, czy czasami VATSIM teraz nie wymaga jakiegoś zdania jakiegoś testu w ogóle przed połączeniem do sieci, żeby ustrzec się przed osobami, które robiłyby sobie jakieś loty dla jaj i przeszkadzały innym osobom. Mamy tutaj różne źródła. Mamy tutaj różne też informacje o mapkach, o których za chwilę powiem więcej. O planerach lotu i tak dalej. Generalnie w sieciach typu VATSIM i IVAO jest pewna uproszczona zasada, że stacja wyższa przyjmuje obowiązki stacji niższej. Co to znaczy? Normalnie na, na lotnisku, może nie na wszystkich, ale powiedzmy, że zazwyczaj na lotnisku mamy taki podział obowiązków. Jest delivery, jest ground, jest tower, jest approach, no i radar. Na przykład tak to wygląda na Polsce, na tych większych lotniskach. Delivery to jest stacja, to jest kontrola, gdzie po prostu prosimy o zezwolenie na lot. Ground obsługuje kwestie związane z kołowaniem. Tower, czyli wieża, obsługuje kwestie związane z, z wydawaniem zezwoleń na starty i lądowania, no oraz e, ogólnie ruch w swoim C T R-ze. Mm, approach, czyli zbliżanie, no i radar, służba radarowa już taka obszarowa, pod którą jesteśmy podłączeni w, w czasie już właściwego lotu. No i o co chodzi? Nie chodzi o to, że jak nie ma którejś z tych stacji niższych, czyli na przykład jeżeli jest radar, a nie ma wieży, a radar jakby obejmuje to lotnisko, z którego lecimy lub na które lecimy, no to wtedy on przejmuje obowiązki tej wieży, czyli w ten sposób to działa. Tak samo jeżeli jest tylko wieża, a nie ma obsługi ground i nie ma delivery, no to wieża jakby też zajmuje się wydawaniem zezwoleń na lot i kwestiami kołowania. Także o to chodzi, żeby zawsze było się do kogo podłączyć możliwie jak najczęściej. To jest to takie jedno z uproszczeń. Kolejną kwestią to są właśnie mapki wszelkiej maści. Mapy, których będziemy potrzebować, żeby móc wykonywać loty zgodnie z procedurami. Jedną z najpopularniejszych, ale też niestety najdroższych opcji, bo to jest płatna, to są mapy od Navigrafa, które bazują na Jeppesenie. Można znaleźć inne mapki. Wejdźmy na przykład na VATSIM Charts, czyli to są mapy ChartFoxa. Żeby móc z nich korzystać, wystarczy skorzystać czy zalogować się za pomocą swojego loginu VATSIM. No i tutaj wprowadzamy I C A O lotniska, które nas interesuje. No niestety ChartFox jest, znaczy na szczęście jest darmowy, ale niestety nie zawsze ma wszystkie potrzebne mapy. Pisz, wpiszę kod jednego z lotnisk. W tej chwili wpisuję kod Warszawy. Taki jest kod I C A O Warszawy. No i mamy tutaj Warszawę i oni troszeczkę sumują ten... Wygląda to troszkę podobnie do mapek z Navigrafa. I o co, o jakie mi się mapki rozchodzi? Pokazuję. Na przykład to są mapki ogólne lotniska, jak wyglądają. Mapy kołowania. To jest lotnisko w Warszawie, Okęcie. Można sobie tutaj przybliżyć. To, co jest dosyć ważne dla nas, to są wszelkie trasy dolotowe, odlotowe. I teraz, jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to to są te kwestie związane ogólnie z lotnictwem, których będziecie, będziecie musieli się nauczyć, zanim zaczniecie latać w sieci, niestety. No i podejścia do pasa, na przykład e, tu, do trzy trzy. Te mapki będą Wam potrzebne chociażby po to, żeby w prawidłowy sposób wykonać podejście typu I L S. I na przykład mamy tutaj informację, od jakiej wysokości I L S na, na pasie trzy trzy w Warszawie Was jest w stanie przechwycić. W tym wypadku na przykład to jest trzy tysiące stóp i tak dalej, i tak dalej. Także dochodzi tutaj kwestia nauczenia się korzystania z map. A propos mapek i S I D-ów, starów, czyli takich różnych tras dolotowych i odlotowych, dochodzi kolejna kwestia. Potocznie mówimy na to AIRAC. Chociaż AIRAC jest troszkę pojęciem szerszym, ale chodzi o bazę danych w samolocie. I ta niestety też jest płatna do różnych symulatorów. W przypadku M F S-a oraz yy, X-Plane'a ja używam navigrafowskiej bazy. To też jest usługa płatna, na szczęście nie jest aż tak droga jak mapy. I płacę tam raz w roku ileś tam euro za to. Choć M F S niby tam ten, jakąś bazę ma w miarę aktualną, to i tak jakby update'uje z Navigrapha. Na przypadku X-Plane'a to już jest konieczność. No o co chodzi? Chodzi o to, że te dane ulegają zmianom co jakiś czas. I jeżeli będziemy mieć bardzo starą bazę danych, to, jeżeli, to może się nasza trasa różnić od tego, co kontroler przewidział. I zaczniemy lecieć nie do końca tak, jakby kontroler chciał. Mogą się pojawić nieporozumienia. Także dochodzi jeszcze kwestia właśnie baz danych. Jednym z takich ostatnich etapów to jest komunikacja, czyli jak rozmawiać z wieżą, ogólnie z kontrolą. Jeden z takich filmów w języku polskim znajdziecie na moim kanale. Ma tam drobne błędy, ale to jest starszy film, ale mimo wszystko myślę, że będzie dla Was bardzo pomocny. I tutaj przy okazji chciałem Wam pokazać akurat ze strony IVAO jest taki poradnik ogólnie z frazeologii, z podstaw, ogólnie z podstaw komunikacji, jak się wymawia na przykład poszczególne cyfry i tak dalej. Bo się w języku angielskim wymawia troszeczkę inaczej, na przykład dziewiątka to nie będzie nine, tylko niner, jest to tutaj podkreślone, więc można się tutaj zapoznać też z takimi właśnie informacjami, ja Wam to podlinkuję w opisie, więc komunikacja jest bardzo ważna w tej kwestii. I w zasadzie chyba tyle. Pokażę Wam, jak wygląda połączenie się z siecią, pokażę Wam to na X-Plane, pokażę Wam to też na M F S-ie. No, dobra, więc tak, no wygląda trochę strasznie, tak, bo jest tego dużo, ale uwierzcie mi, jeżeli jaracie się lotnictwem, to będziecie, yy, myślę, że będziecie zachwyceni po pewnym czasie, jak już się nauczycie. Więc podsumowując, potrzebujecie programów zewnętrznych, potrzebujecie tych modeli samolotów, to wszystko akurat jest darmowe. Musicie nauczyć się składania planu lotu, używać mapek. No z takich płatnych rzeczy, które wypadałoby mieć, bo czasami da się i polecieć bez tego, no to to jest ten AIRAC, czyli ta baza danych punktów do samolotów, do symulatora, żeby mieć aktualne te punkty, do, na które kontroler może Was chcieć wysłać, <laughs> może tak powiem kolokwialnie. No i nauczyć się komunikować z tą wieżą. Przejdźmy teraz do prezentacji, jak to wygląda w Simie.
Ok, jak to wygląda na VATSIMie? Już Wam pokazuję. Ja teraz no, pojawiłem się w jakimś tam miejscu, niekoniecznie dobrym, jeśli chodzi o postawienie samolotu. Jest jakieś stanowisko <laughs> chyba techniczne Lufthansa, jak widać, ale możemy stąd zobaczyć, jak wygląda lotnisko. W tej chwili nie jest to podłączone do żadnej sieci. Aha, w ogóle dlaczego wybrałem Frankfurt? Ponieważ Frankfurt zazwyczaj ma całkiem spory ruch. Oczywiście możecie wybrać sobie do, na testy inne lotnisko, zobaczyć na mapie, gdzie aktualnie jakieś samoloty są. No i w przypadku X-Plane'a podłączę się do VATSIMu w tej chwili, bo akurat mam go skonfigurowany. Więc sobie muszę odpalić tego klienta xPilota, żeby przetestować tylko, czy się działa i czy widzimy inne samoloty, czyli właśnie te M T L to nie trzeba składać planu lotu. Można się po prostu podłączyć. Ja się podłączyłem i właśnie widzę pierwszy samolot. Tam jakiś leci. Chyba wystartował niedawno. Yy, ogólnie te napisy, kolor i tak dalej, i jak daleko ich widzimy i czy w ogóle ich widzimy, można sobie włączyć, wyłączyć w ustawieniach plugins i xPilot. Tu są różne takie settingsy, kolorek i tak dalej. Tutaj jakiś samolot chyba wypycha. I to, co ja widzę, to są właśnie te M T L czy też C S L, które trzeba zainstalować. One, jak się przyjrzymy z bliska, wyglądają, no są gorszej jakości niż nasz samolot, który stoi, ale jakieś animacje też mają porobione, nie są takimi statycznymi pudełkami. Temu się nawet silniki kręcą, nawet jest jakiś dźwięk odtwarzany, że coś tam się dzieje. I ten właśnie sobie yy, wypycha. Tutaj mamy też jakiś samolot. To wszystko to są prawdziwi yy, wirtualni piloci, znaczy to są żywe osoby, tak? To jest właśnie ten multiplayer, że tak powiem. Czy to jakiś samolot może ląduje? Lub startuje? Tak, tu podchodzi do lądowania, albo chyba podchodzi, bo mu światła lądowania świecą, także chyba będzie tutaj nam do tego pasa się ustawiać. Możemy normalnie obserwować ruch i to jest wszystko online. Tak wypad-, wy-, wygląda to na VATSIMie. No i IVAO wygląda to praktycznie tak samo, tylko inny program jest do łączenia się z siecią i inne są modele, ponieważ do VATSIMu ja używam właśnie VATSIMowych M T L, a do IVAO mam I V A O-we C S L. W przypadku M F S akurat w obu przypadkach i VATSIM i IVAO używam tych I V A O-wych. Chciałem zobaczyć, czy on może będzie się coś tutaj ruszał, ale akurat, akurat nie ma takiego zamiaru. Więc tak wygląda to na X-Plane. Teraz jesteśmy na M F S-ie, też na Frankfurcie. Zmienimy sobie kamerę na inną. Jeszcze trochę przyspieszymy ruch tej kamery. Drone speed. Od razu lepiej. Dobra. Więc tak, najpierw podłączymy się do VATSIMu. Jeśli chodzi o M T L i C S L, działa to troszkę inaczej, bo M F S ma tak zwany model matchmaking, czy jak to się, jakoś się to tak nazywa. I chodzi o to, że jeżeli na przykład leci Airbus i my mamy Airbusa zainstalowanego, to on tu podstawi model faktycznie Airbusa, więc on będzie wysokiej jakości, w ogóle z dźwiękiem fajnym i tak dalej. A jak nie mamy, no to wtedy podstawi nam coś z tych ściąganych z zewnątrz modeli.
Dobrze, w przypadku M F S-a na tą chwilę, jeśli chodzi o VATSIM, to aplikacja nazywa się vPilot. Tak jak na X-Plane był xPilot, tak, tak jak tutaj mamy vPilota. Też się podłączę do sieci. No, jesteśmy podłączeni i za chwilę powinny, bo to nie zawsze od razu jest, ale za chwilę powinny pojawić się samoloty z tej sieci i właśnie się pojawiły. Tutaj stoi jakaś Lufthansa i to jest akurat C S L. Przypominam, że na tą chwilę VATSIM dla M F S-a korzysta z, z modeli I V A owych. Tutaj mamy większą maszynę i widzicie, i to jest właśnie idea tych C S L czy też M T L. Ja nie mam samolotu tego typu, a i tak mi się pokazuje. Tutaj jakiś sobie kołuje. To jest Airbusik chyba, więc nawet mamy dźwięk. Więc tak wygląda tutaj, jeśli chodzi o VATSIM. Nie widzę tych, tych nazw, tak jak było na X-Plane. Było podpisane, jaki to jest, jaki to jest dokładnie samolot, jaki ma call sign, jakie linii. Tu tych napisów nie widzę, ale właśnie wylądował samolot. Troszkę mu tam nie wyszło, <laughs> po lewej stronie pasa siadł, ale wylądował. To sobie można obserwować. Więc mamy ten multiplayerowy czy też online'owy świat u siebie. Teraz dla odmiany przełączę się na IVAO. Na M F S jest prościej, bo wystarczy inny program uruchomić. W przypadku X-Plane'a one się trochę gryzą, więc zazwyczaj jeżeli odpalam X-Plane, VATSIM na X-Plane'ie, no to wyłączam plugin I V A owy, w ogóle wyciągam go z folderu i odwrotnie. W przypadku M F S-a wystarczy inny program odpalić. Na tę chwilę, może to się zmieni, w przypadku IVAO trzeba odpalić jakby dwa programy. Najpierw Pilot Core, który gdzieś tam się w try odpala, potem Pilot Altitude. No i spróbuję się podłączyć bez planu lotu. Zobaczymy, czy mi pozwoli. Pozwoli, bo to też słychać takim dźwiękiem dosyć głośnym. No i teraz pojawiają się samoloty, ale z sieci IVAO w tej chwili. Jedna tu maszyna stoi, słychać dźwięk. Ale czy jeszcze ktoś? Na VATSIMie chyba w tej chwili ruch większy, jeśli chodzi o tą porę, w której ja to nagrywam. Więcej tych samolotów tutaj było. Albo jeszcze się może wczytują. No ale obie sieci działają, obie można sobie przetestować. Ja sobie latam raz tu, raz tu, chociaż tak jak mówiłem wcześniej, częściej już na VATSIMie latam w tej chwili. Natomiast no IVAO nadal ma swój klimat, bo jeśli chodzi o sieci, to można się fajnie przełączać między nimi, między nimi na takiej zasadzie, że jeżeli lecicie w jakieś miejsce i może być kontrola na jednej sieci, a na drugiej nie. I wtedy można się fajnie przełączać. Na przykład lecimy po Ameryce Południowej, tam jeśli chodzi o wschodnie wybrzeże Ameryki Południowej, to na IVAO częściej jest kontrola, na przykład, nie? A w przypadku Stanów Zjednoczonych zdecydowanie na VATSIMie jest częściej kontrola. I to tak różnie zależy, gdzie lecicie. Europa wygląda podobnie, ale jeśli chodzi o ilość pilotów tutaj po Europie, to wydaje mi się, że chociaż widzicie, doczytało się parę samolotów, także parę tu maszyn stoi.
Natomiast mówię, jeśli chodzi o, o ilość pilotów, a nie o kontrolę, no to na tę chwilę wydaje mi się, że na VATSIMie lata ich trochę więcej, ale to jest takie subiektywne odczucie. Nie chcę być tutaj niesprawiedliwy, więc trzeba by to sprawdzić na jakimś liczniku może. Jest może jakiś oficjalny licznik, który pokazuje aktualnie ilość osób online. Coś tam kiedyś takiego było. Pytanie, czy dobrze liczyło, to inna kwestia. No. Dobra, tyle. Życzę Wam udanych lotów. Tyle startów, co lądowań, czy też tyle lądowań, co startów. I, i nie wiem, mam nadzieję, że ten film Wam rozjaśnił troszeczkę, na czym to wszystko polega. Trzymam za Was kciuki i do zobaczenia na wirtualnym niebie. Siema!